We wtorek dwunastego marca odbyło się zebranie założycielskie Wielobranżowej Spółdzielni Socjalnej Siedem. Oprócz założycieli wzięły w nim udział także władze lokalne, burmistrz Dorota Pawnuk, starosta Norbert Raba i wiceburmistrz Jolanta Grondys.
Spotkaliśmy się tutaj dlatego, żeby społecznej, społeczności lokalnej zawiadomić, powiedzieć o tym, że powstała spółdzielnia socjalna. Zawiązała się spółdzielnia socjalna, która będzie na rynku lokalnym no po prostu działała i to wszystko.
Czym będzie się zajmowała spółdzielnia socjalna?
Będzie zajmowała się no, pracami, usługami dla firm i ludności indywidualnej, prawda? Czyli na przykład ktoś będzie miał, potrzebował, będzie miał problem z odśnieżaniem. Ktoś będzie potrzebował fachowca do wymalowania mieszkania. Ktoś będzie potrzebował do uprzątnięcia, powiedzmy, swojego terenu, opieki. Jeżeli możemy, to możemy na przykład robić zakupy, możemy opiekować się osobami starszymi, dziećmi, jeżeli rodzice potrzebują chwileczkę czasu. W związku z tym no, nasze spektrum jest naprawdę dosyć szerokie, aczkolwiek to wszystko dopiero gdzieś około za dwa tygodnie będziemy ogłaszać w prasie i będzie już wszystko wiadomo dokładniej.
Skąd wziął się pomysł na założenie spółdzielni?
<laughs> Spółdzielnia socjalna jest właśnie takim tworem, która powoduje, że ludzie samodzielnie, nie, mo- nie mogący samodzielnie czegoś osiągnąć, ponieważ warunki prawne czy warunki jakieś ekonomiczne blokują to, mogą wspólnie właśnie stworzyć dla siebie miejsca pracy. Mogą wspólnie działać, wspólnie pracować i no po prostu robić coś. To jest, to jest taki, no bo jesteśmy bezrobotni. Jesteśmy bezrobotni i nie chcemy siedzieć na garnuszku, jak to się mówi, państwa. Chcemy coś robić. No więc spróbowaliśmy tą formę spółdzielni, ponieważ jesteśmy w grupie, nawzajem się, siebie wspieramy, nawzajem pomysły z siebie czerpiemy. Także no to chyba jest ten pomysł właśnie stąd, że ta forma jest fantastyczna dla takich ludzi jak my, bezrobotnych, chcących coś zrobić.